Dzień dobry. 202 lata temu Ferdynand Foch został marszałkiem Francji. Foch pisze się Foch, ale to nie na jego cześć tak nazwano pewien dąs na twarzy. Ale już na przykład prysznic zawdzięcza swoją nazwę Wincentemu Prysznicowi, człowiekowi, który bardzo propagował prozdrowotne kąpiele wodne. Nikotyna wzięła swoją nazwę od Nikota. Pierwszym bojkotowanym osobnikiem był niejaki Lord Charles Boycott. Nikogo pewnie nie zdziwię, jeśli powiem, że Cham naprawdę zachował się po chamsku, można o tym poczytać w Biblii. I nikogo chyba nie zdziwię, jeśli powiem, że pierwsze mauzoleum kazał sobie zbudować król Mauzolos. Tego typu słowa, wzięte od słynnych imion lub nazwisk, nazywamy eponimami. I zapraszam Państwa, żeby dziś zgłębić właśnie ten temat, przeszukać własne głowy, pamięć, encyklopedię, Wikipedię i słowniki i znaleźć jak najwięcej eponimów. Za najciekawsze znaleziska będą oczywiście nagrody, a jeśli ktoś nie lubi szukać, ale jest na tyle kreatywny, że chciałby wynaleźć, wykombinować, ułożyć swój własny eponim, ma takie nazwisko, które uważa, że powinno oznaczać coś jeszcze niż tylko to nazwisko, powinno być nośnikiem jakichś nowych znaczeń, to zapraszam. Za najlepsze znalezisko i za najlepszy nowy twór będą oczywiście nagrody od Książnicy. Pozdrawiam i już czekam na Wasze propozycje.